Dlaczego w Polsce mamy wysokie ceny energii? Wynika to z zawęglowienia polskiego miksu energetycznego. Energetyka węglowa to nadal mniej więcej połowa energii, którą generujemy w kraju. Pół biedy, że tą energię z węgla w przynajmniej połowie produkujemy z węgla importowanego, bo nasz polski węgiel jest najdroższy na świecie. Taniej jest go załadować na kontenerowce i przewieźć z drugiego końca świata, niż wydobywać go w Polsce. A to dlatego, że w Polsce wydobywamy go w głębokości 1000 metrów przy zagrożeniu wybuchu metanem, gdzie nierentowne spółki dają co chwilę podwyżki górnikom, 13, 14 pensje i jeszcze dodatkowo związki zawodowe namawiają górników do tego, żeby strajkowali, żeby uzyskać jeszcze lepsze wynagrodzenia. W innych częściach świata, a właściwie nawet naszego kontynentu, nikt już w ten sposób węgla nie wydobywa. Na pewno w Europie nikt nie wydobywa już węgla w taki sam sposób, jak my to robimy. Ostatnim krajem są nasi południowi sąsiedzi, ale oni już zapowiedzieli, że w przyszłym roku tego rodzaju wydobycie węgla zamykają, kończą z nim. No a w krajach typu Stany Zjednoczone, Kolumbia, węgiel wydobywa się metodą odkrywkową, dzięki czemu jest on pięcio, nawet dziesięciokrotnie tańszy. Opłaca się go załadować na kontenerowce i przywieźć do naszego kraju, spalić go tutaj zamiast wydobywać go na miejscu. To nieprawda, że śpimy na polskim złocie, którym jest węgiel. Mamy polskie złoto, którym jest miedź, ale na pewno nie węgiel, ponieważ to wydobycie węgla jest tak drogie, że w praktyce staje się nieopłacalne.